Borys Lankosz w dwa tysiące dziewiątym roku, gdy zaprezentował Rewers, został okrzyknięty nadzieją polskiego kina. Zachwytom, co słuszne, nie było końca. Jego drugi film, Ziarno Prawdy z dwa tysiące piętnastego roku, został już chłodniej przyjęty, jednak wciąż było coś ujmującego w tym dziele. Trzeci film Lankosza, będący adaptacją powieści Joanny Bator P T. Ciemno, prawie noc podzieli publiczność. Borys Lankosz chyba nie wyciąga wniosków ze swoich poprzednich filmów. Rewers rzeczywiście był wielkim odkryciem i filmem, który mocno potrafił zaskoczyć widza, aczkolwiek tam ogromną zaletą był scenariusz autorstwa Andrzeja Barte. Z Ziarnem Prawdy już tak gładko nie poszło, Lankosz mógł się zorientować, że przeniesienie dzieła literackiego na ekran to wielka sztuka, wymagająca dużych kompromisów, ale chyba się nie zorientował, bo patrząc na Ciemno, prawie noc mam wrażenie, że porwał się z motyką na słońce. Od ekranizacji Ciemno, prawie noc Joanny Bator wiele oczekiwano i jestem pewny, że większość czytelników powieści bardzo zawiedzie się na filmie Lankosza. A ci, którzy nie czytali książki, zwyczajnie pogubią się w gąszczu wydarzeń, postaci oraz powiązań. To niestety największa wada filmu Borysa Lankosza, jest bardzo mało czytelny dla osób, które nie znają powieści, a jednak dzieło filmowe musi bronić się jako twór autonomiczny, funkcjonujący bez pierwowzoru. Widać, że ambicje były tutaj naprawdę duże. Borys Lankosz, wspólnie z autorem zdjęć Marcinem Koszałką, stworzył piekielną wizję Wałbrzycha, gdzie nie ma miejsca na normalność. Każdy jest obarczony piętnem grzechu. Istna Sodoma i Gomorę, gdzie pedofilia, kazirodztwo, gwałty i uprowadzenia już nikogo nie dziwią. Właśnie w takiej rzeczywistości musi odnaleźć się obca swoja Alicja Tabor, Magdalena Cielecka, która po latach wraca do Wałbrzycha, aby napisać reportaż, chociaż tak naprawdę będzie musiała skonfrontować się z przeszłością. Jest w tym wszystkim klimat. Tego ciemno, prawie noc O D mówić nie można, ale wiele za tym nie idzie. Autor Rewersu żongluje gatunkami, bawi się formą kryminału, sięga po baśń, czerpie z horroru, ale co z tego, skoro elementy układanki niezbyt się ze sobą łączą. Na ekranie jest za dużo chaosu, efekciarstwa i chęci upcehanięcia jak największej ilości treści w ramy niecałych dwóch godzin. Nie sztuką jest operować brzydotą, ale sztuką jest robić to z konkretnym pomysłem, a tutaj za mało jest konkretów, a za dużo zalążków, rozpoczętych wątków oraz postaci, które porzucono. Nie mówiąc już o finale, który kuriozalnie przyspiesza, jakby zorientowano się, że trzeba już skończyć film.
Sytuację starają się ratować aktorzy, zimna Magdalena Cielecka odnalazła się w swojej roli, lecz show i tak kradną Jerzy Trela, Piotr Fronczewski oraz Roma Gąsiorowska. Z drugiej strony mamy też długą listę nazwisk, których talentu nie wykorzystano, począwszy od Dawida Ogrodnika, przez Agatę Buzek, na Rafaeli Maćkowiaku kończąc. Ciemno, prawie noc to film zmarnowanego potencjału. To mogła być jedna z ważniejszych premier tego roku w polskim kinie, a finalnie dostaliśmy rozczarowujący, chaotyczny, przegadany i miejscami usypiający produkt, który miał straszyć i przejmować, lecz w swojej mroczności okazał się karykaturalny. Co za dużo, to niezdrowo.